Tam się ktoś dobija, czy mi się zdaje?
O.
Hmm. O matko, tu coś jest! Co to jest? Ja pierniczę, gdzie się obok... O kurde, cofaj się, cofaj się, zjadł tego gościa. Wow! Spierniczamy! Siemanko wszystkim, ja jestem Didi, a dzisiaj sobie gramy Shadows of Kepler. Gra ma wyjść na początku tego roku. Jest to horror science fiction dziejący się w kosmosie. Zresztą widać tutaj, że motywy kosmiczne. Uwielbiam takie gry, które dzieją się w kosmosie. Mam nadzieję, że wy również. <clears throat> Ogólnie to jest taka strzelanka, która jest ukazywana z perspektywy pierwszej osoby, ale to nie jest sama strzelanka. Są tu takie motywy też roleplayowe. Będziemy mieli z czasem coraz lepszy ekwipunek, a decyzje, które będziemy podejmować, będą bardzo wpływały na scenariusz, na dalszą fabułę gry. Także brzmi ciekawie, chciałbym to sobie dzisiaj przetestować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Weźmy sobie, w opcjach już sobie ustawiłem najwyższe ustawienia, zobaczymy, jak to wygląda. Ponoć gra wygląda ładnie, tak czytałem przynajmniej. Easy, Copper, Hardcore. Dobra, Copper sobie weźmiemy, chyba tylko w tym momencie i tak zresztą te opcje mogę wybrać.
My name is Cooper. This is a message for all the human survivors. <coughs> Not even in my worst nightmares I could predict something so horrible and terrifying. <sighs> If I could change. But now, everyone is.
No i mamy naszego bohatera. Jak widzieliśmy, podróżujemy statkiem, który zbliża się ku jakiejś planecie.
Oh. Oh, fucking headache.
A o, tam jakiś chyba nasz znajomy na zewnątrz.
Shit. What the fuck is going on?
<laughs> No właśnie, what the fuck is going on?
My hands. Something's wrong.
Coś jest z jego rękoma nie tak. Chociaż nie, nie zwróciłem uwagi, co, co takiego nie tak. E, uwielbiam takie kosmiczne, kosmiczne tematy.
All curriculums must evacuate now.
Statek się pali ewidentnie.
Repeating, this is not a drill.
Coś się stało.
Energy loss,
E, tu mam gaśnicę, nie wiem, być może będziemy mogli ją podnieść, ale chyba nie za, niezbyt.
shut down in five minutes and thirty-five seconds.
Ła, tu się chyba zawaliła podłoga.
Repeating, this is not a drill.
Dobra, czy ja mam jakieś tutaj funkcje życiowe pokazane? Chyba nie, nie na razie.
I can't open this.
Nie chcę... Otworzy się? Tylko tam się pali, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No właśnie. Ajajaj, wiedziałem, że to nie jest dobry pomysł. Kurde. Nie. No to nie był dobry pomysł otwierać te drzwi, także już drugi raz ich nie otworzymy. Fajnie, że nasz bohater tak reaguje. Musimy chyba pójść jednak w tę drugą stronę.
Now, repeating, this is not a drill. Due to constant energy loss, Atlas is at critical nine percent life and will be shut down in five minutes and thirty-five seconds.
A tutaj? Tu chyba możemy przejść, co?
I can't open this.
Chociaż
Repeating, this is not a drill.
nie mogę tego otworzyć, także nie otwieramy tego. Idziemy w tę stronę. Znaczy mogę otworzyć, ale tam chyba była rozwalona ściana. Podejrzewam, że musielibyśmy, wypadlibyśmy po prostu w przestrzeń kosmiczną. Przejdę tędy? Przejdę chyba. Dobra, jakoś bokiem ja przeszedłem. Nie wiem, dlaczego my jesteśmy praktycznie nadzy. Jest tu mega ciemno. Ale być może jakieś źródło światła za chwilę znajdziemy. Nie wiem, czego możemy się spodziewać yy, na tym statku. <gasps> Tam ktoś szedł. Widzieliście to? Ktoś tam łaził. Albo coś. Czy ja zajrzę tutaj? Tego chyba nie otworzę. Troszkę mi ta gra przypomina... Yy, Boże, jak to się nazywa ta gra o obcym. Tutaj w tę stronę ktoś szedł. <gasps> Tu są jakieś ślady w ogóle zostawione. Nie wiem, czy tam ktoś stoi? Nie, chyba nie, ale... Podejdźmy tam sobie. A to jest zawalony ten.
Can't see shit. Need a flashlight.
Potrzebuję latarki. Dobra, więc pewnie musimy zejść tu.
Alien Isolation, o, tą, tą grę mi przypomina ta. Cicho? Coś tak jakbym, tak jakbym słyszał coś, jakieś dziwne dźwięki. Ła, prąd. Dobra. To już wiem, że w tamtę stronę nie pójdziemy na pewno. Tu mamy kolejne drzwi, ale tam chyba też się nie przedostaniemy. Jest mega, mega ciemno. Tam się pali. I kogoś słyszę. Kogoś tam słyszę. Ewidentnie ktoś gada tam. Jak ja mogę to otworzyć? Nie no, jak tutaj wejdę, to mnie potrzepie, no. Chyba że jakoś bokiem. Nie, ewidentnie musimy iść w tę stronę, ale ja nie mogę tych drzwi otworzyć. No dobra, spróbuję ten, ale zginę pewnie. Tyle chodziłem, tutaj mamy latarkę, <laughs> leży. Świeci jak... Z daleka to powinienem już dawno zobaczyć, no. Cholera, tam ktoś stoi chyba. Nie mi się zdawało, Boże. Dobra, czyli co? Czyli teraz mogę tutaj przejść. Um, pass under. Dobra, przeszliśmy. Przeszliśmy, zobaczymy, co tam dalej będzie. A jak... Jak ja mogę zgasić? Chyba świecę, świecę nią cały czas. Tu ktoś leży. O kurczę. Jakiś koleś tu leży.
Is he alive?
Czy żyje? No raczej nie. Nie wygląda na takiego, co by żył. O Jezus! O matko! Co to było?
Holy crap.
Troszkę się przestraszyłem, nie powiem. O, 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 coś mi się pojawiło. Czekajcie, śrubokręt mogę wziąć? Okej. Jak ja mam to wziąć? Ten tutaj, dobra. O, i ekwipunek mamy. Siege point. Yy, tu mamy wskaźnik. A, mamy siedemdziesiąt sześć zdrowia, tak? Chyba tak. O, powietrze jest jeszcze. Mm, a tutaj mamy, aha, śrubokręt i latarkę, dobra. jeden, dwa, trzy, cztery kombinacja, okej, będę pamiętał. Spróbujmy przejść dalej. Aha, to już ten, ten, ten nie przejdę dalej. Mm, powiem wam, że mało światła daje ta latarka, no ale nic. Bo tutaj jest jakiś przełącznik. Skorzystajmy z niego.
I co, tutaj pewnie mam poszperać yy, długopisem? Nie długopisem, tylko śrubokrętem, czy jak?
If I could put this thing out.
Dobra, weźmy ten śrubokręt. Yy, a jak schować latarkę? Schowaj latarkę. Hmm. Dobra, spróbujmy tym śrubokrętem. Okej, udało się. Otworzyły się te drzwi? Tam się ktoś dobija, czy mi się zdaje? Hmm. O matko, tu coś jest! Co to jest? Ja pierniczę, gdzie się obok... O kurde, cofaj się, cofaj się, zjadł tego gościa. Wow! Pierniczamy stąd! O kurde, zeżarł mnie. Ja pierniczę, co się dzieje? Dobra, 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 teraz odwracaj się, biegnij, no. O kurde, e! Szybko! Dobra, przeszliśmy pod tym, nie wiem jak, ale jakoś przeszli. O matko! Chodź tu! Tu muszę biec, tędy muszę biec. Ja pierniczę! Nie wiem, co się stało. Zażarł nas? Chyba nie, ja pierniczę, jaki by wystraszony. Gdzieś tam łazi. Na razie tu nie będę wracał. Tu chyba nie powinien wejść, bo to jest dosyć wąsko. Ale się wystraszyłem. Co tu miało być, kurczę? Dobra, to jest jakiś... Słyszę gdzieś tego potwora tam. Zamknęły się te drzwi? Zamknęły się. Um... Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. To jest jakieś pomieszczenie. Co to jest za pomieszczenie? Czy to jest kuchnia? Bardzo możliwe, że to jest kuchnia. Fajnie by było jakąś broń znaleźć. Tu jest ta planeta, na którą leciliśmy. Mm. No rozejrzyjmy się tutaj. Co tutaj mamy? Tu mamy tak o, tu mamy medycyn, yy, jakieś tabletki. Oczywiście to sobie weźmiemy. Słyszę cały czas tego potwora tam. Yy, co my jeszcze tu możemy wziąć? Tutaj jest elektronika. A po co są takie rzeczy? O, to ciekawe jest. Będziemy mogli coś budować, czy jak? Nie mam pojęcia, ale sobie wszystko sprawdzimy tutaj. Box, to jest jakieś pudło. A co to jest? Shotgun? Laser shells. O, naboje do shotguna, okej. Czyli będziemy mieli tutaj, będziemy korzystać tutaj z broni. To już mi się podoba. No w sumie to strzelanka, tak jak mówiłem, no.
Houston, we have a podcast. Welcome to the official podcast of the NASA Johnson Space Center, episode twenty-seven.
Dobra, nie chcę się tego słuchać. Ym... Tutaj jeszcze mieliśmy coś, mogliśmy wziąć z tych półek.
Okej, to zamknijmy sobie. Tu nic nie wezmę, tak? Ale coś tutaj jeszcze jest. Nie, myślałem, że... No, weź mi. Które drzwi teraz są otworzone? Bo nie, nie ogarniam. O! Nie no, kurde, weź mi je, zamknij. Znaczy się otwórz. Tutaj tak jakby coś było, ale nie mogę tego wziąć. Więc chyba tego jednak nie da się wziąć. A tutaj nie. Tu jeszcze coś pewnie było. Weapons cabin. Okej. Na czytnik palców. Fajnie. Fajny patent. No i mamy, słuchajcie, jakiegoś kosmicznego shotguna. Będzie troszkę bezpieczniej.
Laser mode activated. Welcome, Sergeant Cooper.
E, fajne to.
Hmm, that's what I call motherfucking shotgun.
<laughs> Fajne teksty ma. E, a muzyczkę sobie możemy włączyć.
Classical.
A tutaj co mamy? Drawer. Tu nic nie zrobię. No dobra, mamy, mamy broń, czyli muszę pewnie wrócić tam. Ile ja mam tych naboi? Załadował? Dwa tylko naboje, trzy.
Laser mode activated.
Tylko trzy naboje mamy, słabo. Wyłączmy tą muzykę. Um, no dobra, musimy tam wrócić. Czy ja to jeszcze coś otworzę? Chyba nie. Fajnie, że ta broń ma latarkę. Czy ja mogę przycelować? Tak, mogę przycelować, dobra. Kurde, znając życie pewnie...
Okay, Missus Squidward, now it's my turn.
<laughs> Teraz moja kolej. Um, mam nadzieję, że uda mi się zabić tego potwora. Jeżeli da się go zabić w ogóle. Boję się, że zginę bardzo szybko. Jestem słaby oczywiście strzelanki. Kurde, trochę boję się tam iść, on mi tu zaraz wyskoczy na ryj pewnie. Dobrze, że laser mamy też. O, dobra, didi, didi łatwiej trafi. Słyszę chyba go. Gdzie jesteś, gnojku? Gdzieś tam jesteś, gdzieś tam czyhasz, ja wiem o tym, ja o tym wiem. Co to?
What the hell?
O matko!
Is that human? Oh no.
Help me! O Jezu, nie podchodź tu! Dobra, zginął, ja pierniczę, zginął.
Oh, this is getting ugly.
<laughs> Ale mam tylko dwa naboje, więc muszę naprawdę dobrze przycelować. Ale co to miało być? Ja pierniczę. Masakra. Tam coś jest. Patrzcie, próbuję się wydostać tu. Pewnie zaraz otworzę te drzwi. Ja pierniczę, masakra, ej.
Ja się boję, że ten większy gdzieś tu zaraz wylezie. Dlatego muszę mieć oko. Um... Kurde, jak tu ciemno. Słyszę jakieś dziwne coś. Tam się pali, więc chyba stąd nic nie przyjdzie. Coś bulgocze. Coś tu bulgocze. Kurde, jakie ciemno. Tu jakieś flaki, co tu jest? Popatrzcie, coś tu jest ro... rozłożone, jakieś krwiste. Dobra, przyjrzyjmy się temu draństwu. Tylko mi tu zaraz wyskoczy na ryj. Ja chyba nie wyskoczy. Chyba tego nie otworzy, dobra. Słuchajcie, polecimy sobie w tamtą stronę, ale to już w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o łapkach, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi na kanale. Dajcie znać. O Jezu, słyszę jakie dziwne dźwięki. Dajcie znać, co myślicie o tej grze, bo wydaje się naprawdę, naprawdę zacna. Tam wejdę? Nie. Ja już kończę. Zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Pa, pa.